Siemanko, siemanko, witam się z Wami bardzo serdecznie w moim kolejnym vlogu. Dzisiaj będzie znowu haul z Temu, ale będą bardzo fajne, ciekawe rzeczy, takie kobiece, takie wiecie, ubrania klasyczne. Także jeżeli macie ochotę ze mną tutaj pobyć, zobaczyć, co tam ciekawego wynalazłam, co mi się spodobało, co jest w moim guście. Sama jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wszystko wyglądało. Wiadomo, materiał może być, wiadomo, jakiś tam poliester, chociaż nie zawsze, niekoniecznie. Tutaj akurat nie zwracałam uwagi pod tym względem, tylko bardziej jaki krój danej bluzki, danej stylizacji. Bardzo mi się takie rzeczy podobają. Będę chciała po prostu Wam komponować różne takie stylizacje, jak się ubrać na wesele, do biura, do teatru, wiecie, na różne takie okoliczności. Także jeżeli macie ochotę zobaczyć, co tam ciekawego w trawie piszczy, no to zostańcie, zróbcie sobie kawkę, herbatkę. No i co? Jeżeli Wam się spodoba filmik, no to oczywiście liczę na jakieś subskrypcje, komentarze fajne, serduszka i tak dalej. No dobra, kochani, oczywiście wszystkie praktycznie rzeczy przyszły mi w takich ładnych torebeczkach zasuwanych. Zawsze te torebki wykorzystuję do różnych rzeczy. Czy to na jakieś buty dzieciom do szkoły, czy coś takiego, wiecie, na różne tam przeróżności. Czy w podróży gdzieś nieraz, wiecie, potrzebne są takie woreczki. O, tu nawet jest woreczek w woreczku. Zaraz Wam tu pokażę, zobaczcie. I pierwsza rzecz, która mi już widzę, bardzo ładna. Już widzę, bardzo ładna. Taka oto bluzeczka. Wiecie co, może ja będę na wieszaczku Wam pokazywać. Materiał jest, wiadomo, nie jakiejś super jakości. Ojejku, tam u sąsiadów jakieś dziecko płacze. Już Wam, kochani, tu pokażę, tylko muszę zawiązać kokardę, żeby to miało jakieś ręce i nogi. A jak będę robiła stylizację, to lepiej to będzie wyglądać. Na razie jest to niewyprasowane, pogniecione. No, dobra, bardzo ładny kolor. Także jesteście gotowi. Taka oto bluzeczka, elegancka. Tutaj zamiast apaszki możecie sobie taką kokardę zawiązać. Nie trzeba już biżuterii, bardzo ładnie, elegancko wygląda. To jest w takim kolorze beżowym, bardzo ładny kolor, fajne połączenie. Ja bardzo lubię właśnie to połączenie czarny, czy jakiś taki ciemny brąz czekoladowy właśnie z beżem. Bardzo fajnie to wygląda, komponuje. No i możecie oczywiście założyć to do różnych rzeczy. Czy to spódnica, czy to spodnie jakieś eleganckie, czy nawet jeansowe, ale ja raczej bym do czegoś eleganckiego, jakaś spódnica ołówkowa, taka do kolan z rozpierdaczkiem, albo, kochani, do czarnych eleganckich spodni, do białych również. Też może być do czarnych spodenek, ale też nie za krótkich, kochani. Kto co lubi, ale wiecie, no elegancja raczej unika zbyt krótkich rzeczy, zbyt takich wyzywających rzeczy, bym powiedziała. Dobra, okej, no to tak, to już mamy. Bardzo ładna bluzeczka. Słuchajcie, dzisiaj nie będę tych rzeczy przymierzała, od razu Wam mówię, dlatego że następny mój filmik, jaki zrobię, to właśnie będzie komponowanie różnych stylizacji, także przy okazji sobie przymierzę te rzeczy i Wam pokażę. A dzisiaj tak na szybko, zresztą dzieci mi nie dadzą za bardzo. Druga bluzeczka już jest w pięknym kolorku. Super, super. Trochę tu zrobię bałaganu. Też w dwóch woreczkach. Elegancja Francja. Bardzo ładna. Potem Wam posprawdzam, czy to jest poliester, czy nie poliester, czy jakaś mieszanka. Też bardzo ładna. Ja bardzo lubię takie rzeczy, naprawdę. Dla jednych mogą być trochę takie babcine, no ale dla mnie nie są. Ja się w takich lubuję. Nawet jak byłam młodsza, dużo młodsza, bo teraz mam prawie 45 lat, to też takie rzeczy lubiłam. Zawsze lubiłam takie klasyczne, eleganckie rzeczy. Zobaczcie, jaka słodka bluzeczka. Ta jest przepiękna, przepiękna. Bardzo ładna, ma taki różowy, pudrowy kolor. Te serduszka, no słodziutko wygląda. Postaram się Wam jakieś zdjęcia po prostu wkleić, żebyście sobie zobaczyli to też na modelce. Chociaż tyle Wam zrobię dzisiaj, w tym dzisiejszym filmiku. Bardzo ładna bluzeczka, bardzo ładna, bardzo mi się podoba. Także tak, kochani. Już Szarlotka tutaj zobaczyła. No czekaj, bo zaraz tutaj przyniosą Ci jakieś rzeczy z Candy Shopu. Dzisiaj moje dzieci dostały pieniążki, bo mamuni wczoraj pomagały na ogrodzie. Planty robiliśmy, sadziliśmy kwiatki. Dzisiaj jeszcze będę dokańczała, kochani.
Ale to jest dla mamuni bluzeczka. Dokończałyśmy. Dzisiaj dokończę po prostu, dzisiaj będę kosiła trawę na ogrodzie. To też jest śliczna, ta też jest śliczna. Bardzo mi się podoba krój. Zobaczcie, kochani, na to. Też jest przepiękna. Bardzo, ale to bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba ta bluzeczka. Delikatny, taki przewiewny materiał. Te pozostałe też mają taki w miarę przewiewny materiał. Zresztą teraz to na razie jest chłodnawo. Bardzo ładna, bardzo mi się podoba. Zobaczcie sobie, jak wygląda. Tutaj z tyłu tak wygląda. Kiedyś, kochani, pamiętam... Czekajcie chwilkę. Musiałam córce włączyć bajkę. Także do czarnych spodni, do białych spodni, do białej spódnicy, do czarnej spódnicy. Może być nawet do jakiejś takiej, kochani, inny kolor na przykład może być też do jakiejś beżowej spódnicy czy spodni, czy jakiś turkus, czy jakiś właśnie ładny taki lazurowy, niebieski, piękny, błękitny kolorek. No do wielu, wielu rzeczy. Biały i czarny do wielu rzeczy pasuje. Pamiętam, że kiedyś sobie jako nastolatka właśnie takie tego typu aksamitki czarne wiązałam na szyi. Bardzo ładnie wyglądało. To były takie welurowe, bardzo fajne. No, także sobie zamówiłam. Postaram się Wam wkleić też ceny. Jak nie zapomnę, to Wam wkleję. To są takie moje, kochani, też propozycje dla Was po prostu. Bo tak naprawdę ten kanał od samego początku właśnie miał tak wyglądać, że miały być stylizacje, makijaże, właśnie z fryzury jakieś, wiecie. Ale potem zeszło to na inne tory, no bo wiadomo, dzieci doszły, nie mam czasu na to, żeby się bawić w jakieś takie, wiecie, super filmiki. U mnie wszystko takie spontaniczne, no to też mi się bardzo podoba. Bardzo. Przepiękne. Zobaczcie, taka bluzeczka w kolorze baby blue, przepiękna, no i te lamówki czarne. Nie wiem, ja jestem chora na punkcie lamówek czarnych, zawsze byłam. Odkąd się pojawiły, to po prostu od dekad. Bardzo mi się podobają lamóweczki. Także jeszcze postaram się Wam rozmiary wkleić. To są raczej... L-ka to jest chyba 12, 14 na UK.
To jest albo L-ka, albo XL-ka. To na pewno nie jest rozmiar 12, chociaż nie jestem pewna. Nie, to są rozmiary 12-14. To są rozmiary 12-14, tylko chyba jedna rzecz jest dużo większa, XL-ka. No bo wolałam większą rzecz zamówić, gdyby tam w razie czego jakiś sweterek się założyło czy coś. No bardzo ładne i to jest mój kolor. Dobra. Super, super, ale jestem mega zadowolona. Ładnie posegregowane, elegancko dzisiaj ta paczuszka wygląda. Bardzo ładnie ułożona. Ładnie złożone rzeczy. Ojejku. Ci, co oglądają moje filmy, to wiedzą, że ja jestem kobieta retro. Bardzo, bardzo lubię takie stroje vintage. Bardzo lubię, kochani, właśnie... Czekajcie, ja sobie tutaj muszę zapiąć to. Lubię lata 60., 50., 20. Stare kino uwielbiam. Także, kochani, czekajcie, nie jestem pewna, na której stronie się to wiąże. Chyba tutaj jakoś. Nie jestem pewna. Już Wam, kochani, tu pokazuję, jak wygląda. Nie wiem, czy to jest, kochani, przód, czy to jest tył. Ja tutaj kokardę zawiązałam. Bardzo ładnie się ta kokarda prezentuje. Tu oczywiście są ramiona odkryte. To jest tylko stójeczka. Tak wygląda, moi drodzy, chyba tył. Bardzo ładnie, bardzo ładnie się to prezentuje. I do tego na przykład też mam torebeczkę, tylko że w takie drobniejsze kropki. Kiedyś miałam buty w takim kolorze też, w takie kropeczki. Opaseczkę miałam. Miałam do tego paseczek. Ja sobie w Madrycie takie rzeczy kupiłam też kiedyś, jak byłam, to się tak też ubierałam. No naprawdę, wydaje mi się, że to będzie bardzo ładnie wyglądało. Zobaczymy, zobaczymy. Ja to przymierzę później. No i później Wam zrobię po prostu tę stylizację. Już się powtarzam chyba z 1000 razy, ale naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Zobaczycie sobie też na zdjęciach. Także tak, kochani. No i następna rzecz, która najbardziej mnie właśnie interesuje. Jestem bardzo ciekawa wykonania. Bardzo ładnie to wyglądało, wiecie, na stronce. To jest rozmiar XL, właśnie to jest ten większy rozmiar. A mianowicie to jest to, co ja kiedyś lubiłam i do tej pory w sumie lubię. Mój misiek nie przepada za tego typu ciuchami. Ja lubię właśnie takie style właśnie jak wiktoriańskie, bluzeczki tego typu lubię, marynareczki, różne tam takie płaszczyki. No i tutaj sobie znalazłam taką właśnie na Temu coś taką, Coś ala, może nie wygląda to tak samo, ale podobnie. Na zdjęciu całkiem inaczej wygląda. Jest to taki zwykły, najzwyklejszy sztuczny materiał, grubszy. Tutaj zobaczcie te guziki. Bardzo, ale to bardzo mi się spodobała ta marynareczka. Te guziczki są rewelacyjne. Pewnie tego się nie zapina. Jak tutaj widać, to jest surowy stan, nie ma żadnej podszewki, szkoda. No jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądało. Troszeczkę ten materiał prześwituje. Myślałam, że to będzie całkiem inny materiał. Nie wiem, czy tu widać, ale prześwituje ten materiał. Tak czy tak, zobaczymy. Jestem mega, mega ciekawa. Bardzo, bardzo lubię tego typu stroje. No i kochani, teraz akcesoria. Pierwszą rzeczą, jaką tutaj sobie zamówiłam, to jest zegarek. Zegareczek, moi drodzy, bardzo delikatny. Tak tutaj wygląda. Nie wiem, czy go dzisiaj rozpieczętowywać, czy nie. Zwykły, najzwyklejszy, ale taki, wiecie, trochę taki vintage. Elegancki, z klasą, ale bardzo skromniutki. To jest to, co bardzo lubię. Tutaj ma taki pasek, no wiadomo, że to nie jest skórzany, ale taki ala skórzany bym powiedziała. Z dermy czy z czegoś tam, nie wiem. I bardzo delikatny. Ja mam urodę, można powiedzieć, taką w miarę delikatną, więc powinnam sobie zakładać delikatne rzeczy. I tak jak mówię, ci co mnie znają, to wiedzą, że ja kiedyś bardzo sobie dużo rzeczy takich dobierałam, akcesoriów, różne tam, wiecie, biżuterię, do torebki, do butów, do wszystkiego, żeby to współgrało. No ale teraz jak jestem matką kilkorga dzieci, to się trochę zaniedbałam, muszę Wam powiedzieć. Raczej chodzę w bluzach, w takich rzeczach, też nawet nie mam gdzie wyjść tak naprawdę. I następną rzeczą, jaką sobie zamówiłam, to jest taki komplecik. Ja jestem wielką, wielką zwolenniczką pereł. I kochani, sobie zamówiłam. Czekajcie, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, czy nie. Czekajcie, czekajcie, ale nie mam paznokci zrobionych, tak niezbyt ładnie to wygląda. To są kolczyki, takie perełki. Kolczyki, takie perełeczki. Zrobię może zdjęcie tych kolczyków. Całkiem, całkiem fajnie wykonane. Bardzo fajnie. No wiadomo, że to jest replika pereł, a tutaj jest naszyjniczek. Bardzo, bardzo ładny naszyjnik. O, zobaczcie.
Taki naszyjniczek. Tutaj jest fajna taka zapinka. W tą dziurkę wkładacie to cosik i przymocowujecie. Bardzo ładny ten naszyjniczek. Także zrobię Wam zdjęcie. I ostatnią rzeczą z tego zamówienia to, co to ja sobie wzięłam? Jakieś okulary? Nie pamiętam już. Tak, wzięłam okulary. Wzięłam okulary. Dobra, jedne są takie. Kiedyś nosiłam dużo mniejsze okulary i muszę chyba do tego wrócić. Duże okulary lubię, ale wiecie, gdzieś tam jak jestem na plaży, opalam się, ale tak ogólnie jak chcę elegancko wyglądać, to raczej takich okularków tego typu używam. Są zwykłe, dosyć taki cienki materiał. Jak mają plastiki, to wtedy wydają się takie mocniejsze, masywniejsze. Te są dosyć takie cienkie, ale bardzo, bardzo mi się podobają. Bardzo, kochani. Zrobię może jakąś miniaturkę, jak ja w tym wyglądam. A drugie, podobne, ale nie takie same. No to jest taki zwykły metal, bardzo cienki. Trzeba bardzo, bardzo delikatnie się z tym po prostu obchodzić. Zobaczcie. Takie. Takie. No ładne, powiem Wam. Bardzo ładne. Także tyle. Tyle, kochani. A może na koniec jeszcze, kochani, Wam przymierzę za chwilkę. Tutaj do tego jest też ta szmatka do przecierania tych okularków. Czekajcie, pójdę sobie do lusterka, zobaczę, jak wyglądam. Także to tyle na dzisiaj. Chyba tak, tak? Tu nic już nie ma. Muszę sprawdzić dokładnie, bo nieraz tam coś może być. Także napiszcie, czy któraś z tych rzeczy Wam się spodobała, czy któraś przypadła Wam do gustu. Piszcie, która z tych rzeczy, jeżeli tak. Jestem naprawdę bardzo ciekawa, jak sobie założę, skomponuję takie stylizacje, jak będę wyglądać. Nie mam kilku rzeczy. Bardzo dużo jeansów powydawałam, bo niestety za małe. Że wiecie, na nogi wchodzą, tutaj w pasie by weszły, tylko po prostu w biodrach się rozszerzyłam. Także jestem szersza w biodrach teraz. A kości się nie da, <laughs> bym musiała wycinać kości, więc no, rozdałam.
Więc nie mam takich w sumie fajnych jeansów, jakie bym chciała do wielu stylizacji. Mam jakąś czarną spódnicę. Też miałam takie fajne dwie ołówkowe, ale no to jeszcze było przed dziewczynkami, więc musiałabym sobie kupić nową spódniczkę. Białych spodni chyba nie mam. Miałam takie beżowe, ładne, eleganckie spodnie, ale wiecie co, nie wiem, gdzie one są i nie wiem, czy będą jeszcze nadal dobre na mnie, więc wypadałoby sobie zakupić jakieś białe spodnie eleganckie czy czarne. Jakieś spodenki bym chciała sobie kupić. Takie jedną parę takich bardzo eleganckich butów, które będą komponowały z tymi rzeczami, z tym stylem vintage, można powiedzieć. Widziałam raz w Czaritku Shopku, nowiutkie, przepiękne były buciki. Ale kochani, to był rozmiar 39, a ja mam góra 37, więc <laughs> przymierzyłam, ale za duże były. Więc szkoda, a były naprawdę piękne, piękne były te buciki. No. Także tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że no, któraś z tych rzeczy Wam przypadła do gustu. Mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście ten czas, że macie się dobrze, że wszystko w porządku. Ja idę już na ogród, póki jest czas. Chciałam już to dokończyć, chciałam już to nagrać, kochani, i mieć święty spokój. Nie wiem, czy dzisiaj tego vloga wrzucę, ale mi się wydaje, że chyba jutro. Dzisiaj to cały dzień będę sprzątała, jeszcze tam na ogrodzie robiła. Dzieci już zjadły taki porządny posiłek, buły takie, wiecie, z bekonem, z jajkiem, także na razie głodne nie chodzą. Troszkę mi pomogą tam na ogrodzie, to znowu sobie zarobią parę groszy, także tyle. To nie są ciężkie robótki, jakieś tam papierki pozbierać, wiecie, coś tam przenieść, coś, takie lekkie rzeczy. No, dobra, to nic, kochani, będę uciekać, no i co? I widzimy się w kolejnym filmiku, ale kiedy, to naprawdę nie wiem, najprawdopodobniej kiedy dzieci już wrócą do szkoły, a dzieci wracają w poniedziałek do szkoły, to w poniedziałek, wtorek albo środa postaram się nagrać jakieś stylizacje, a jak nie, to chociaż jakiegoś live'a, bo już wiem, że są osoby, które czekają na live'y, ale niestety przy dzieciach nie chcę. Wczoraj w nocy, dzisiaj w nocy w sumie nagrywałam filmik, czytałam takiego audiobooka Przepowiednie proroctwa Królowej Saby. Bardzo, bardzo ciekawe. Więc jeżeli macie ochotę, a YouTube niestety bardzo ucina mi zasięg, bo tam dużo rzeczy takich jest troszkę niewygodnych i zawsze jak są jakieś takie rzeczy niewygodne, czy prawda, czy to, czy tamto, to YouTube niestety bardzo ucina zasięgi. No, monetyzacji mi nie wyłączyli, ale zasięgi ucięte. Więc jeżeli macie ochotę, no to może Wam zostawię linka. Dobra, idę, bo dzieciaki już mi przeszkadzają. Za głośne są. Dobra, to na razie, to trzymajcie się, to papa.